Ruch Oporu. Odcinek finałowy. Bardzo możliwe, że nie mamy z nim szans. W końcu po naszych stronach jest jakiś astronauta, dostawca pizzy, ja, jako strażnik, jeden gracz, jeden dawny superbohater oraz, nie wiem, kaskader. Jest tam kimś więcej. No tak, musimy jakoś go pokonać. A, moja głowa, a ten ból. Mój syn, mój pierwszy syn, mój lepszy syn został pokonany. Zaraz, skoro on został pokonany, to może nam się uda jego pokonać. Jestem osłabiony. Ale po co on by nam to mówił? Pamiętajcie, pokonaliśmy szatana, pokonaliśmy doskonałość. On ma tę samą umiejętność co doskonałość, ale jest połączony z szatanem. No, to już taką walkę walczyliśmy. Tak, ale ten jest jeden. I co wam ta taktyka daje? Mogę was wysłać do bezkresu. Tak, ale wtedy uznasz, że przegrałeś. O, idioci! Dezinte. Wow, to był dobry pomysł z użyciem tej deski. Dobrze, że robili nic zabrał razem. A ty idioci! Ty zdrajco! Teraz to mnie rozłościłeś! A, Douglas, uważaj, skręć! Douglas, ale dlaczego? Moja głowa, ten ból jest nie do zniesienia. Złote wiertło, chowaj się! Douglas, kontaktujesz się jeszcze? Dlaczego? Dlaczego to zrobiłeś? Pytacie dlaczego, prawda? Odpowiedź na to pytanie jest bardzo prosta. Zaskakująco prosta. Miał dwóch synów, mnie i tamtego durnia. Skoro jeden syn go osłabia, to może drugi go zabije. Zaraz, to ma sens. Dziękujemy, Douglas. Cały czas uważałem cię za niepotrzebny balast, a raczej za zbędny balast. Potem za zdrajca, teraz za bohatera. Dziękujemy. Postawimy ci wielki pomnik i grób. Nie ma za co. Aaaa! Ale zaraz, gdzie jest czerwony, krwisty gwardzista? Czerwony, no jak tam? Czerwony, bo ty jesteś, no tak, krwisty. Nie ma go dawno. Nie ma. Krwisty gwardzista. To doskonałość!